Witam, witam bardzo serdecznie w moim pierwszym świecie hardcore w Minecraft Bedrock Edition. Będę wam pokazywał serię z mojego grania w Minecrafta e, na konsoli PlayStation cztery w wersji Bedrock Edition. E, Zacząłem sobie pierwszy mój świat w Minecrafcie w trybie hardcore i pomyślałem, że nagram dla, e, dla po prostu dla, do sieci na YouTube'a taką serię. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Jeśli ten odcineczek, pierwszy odcineczek z tej serii wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, e, subskrybujcie kanał, by nie przegapić e, kolejnych filmików. I co? Będzie to co prawda zwykły jakby survival, tylko że po prostu w trybie hardcore. E, będę starał się mm, robić tu jakieś ciekawe rzeczy, żeby to nie było e, zwyczajne granie Minecrafta. Zbudujemy na pewno sobie jakąś kozacką bazę, jakieś fajne projekty tutaj sobie też e, na pewno będziemy tworzyć. Możecie pisać w komentarzach, co byście chcieli e, zobaczyć, żebym, co chcecie, żebym zrobił na tym świecie. Może jakiś fajny budynek, albo jakieś wyzwanie dla mnie. Także od, komentarze są otwarte do waszej dyspozycji, do waszej, e, do waszych propozycji i po prostu no na pewno też będzie, będzie fajnie, żebyście też dołożyli swoją cegiełkę do rozwoju tego świata, jak i również tego kanału. Na początek zrobimy sobie kamienne toolsy, czyli po prostu tak jak standardowo Minecraft się zaczyna. Ta, ta, ra. No, także tak. Pierwsze co, to poszukamy sobie jakiegoś fajnego miejsca. Gram na konsoli, jakby ktoś pytał, na konsoli PlayStation cztery Slim. Na, jak widzicie, ulepszonych, ulepszonej wersji graficznej, ponieważ niedawno Mojang dodał do wersji Bedrock Edition darmowe shadery, które po prostu uwzględniają cienie, płynniejszy ruch wody i takie różne po prostu smaczki, żeby się przyjemniej grało. Szczerze uważam, że to jest bardzo fajna opcja. I co? W którą stronę byśmy sobie poszli? Myślę, że tam. Pierwszy raz gram na hardkorze, więc e, nie obiecuję, że ta seria potrwa jakoś bardzo długo. Też dużo w Minecrafta nie gram, także jakieś P V P i tak dalej to nie są moje mocne strony. E, ja natomiast jestem w Minecrafcie po prostu typem budowniczego i typem e, eksplorującego. Uwielbiam po prostu chodzić, zwiedzać te światy minecraftowe i na pewno budować jakieś fajne rzeczy. Co prawda budowniczym dobrym nie jestem, ale lubię, lubię kombinować.
Także tak. No pierwszy myślę taki odcinek potrwa do dwudziestu minut, mam tak, tak w planie. I co? Po prostu wyczekujcie kolejnych odcinków, bo na pewno ta seria będzie kontynuowana. Jak długo nie wiem, bo tak jak powiedziałem, o, dobrym minecraftowym graczem nie jestem, także tym bardziej to jest mój pierwszy hardcore. No i co? Mamy Dark Oak. Czy chcemy tam iść? Chyba absolutnie nie. Mm-hmm. O, patrzcie, że jedzonko nam spada. Dobra, weźmy sobie w sumie zabijmy owieczki. Żeby mieć... O, tu wszędzie jest Dark Oak. Żeby mieć jedzonko na później. I łóżeczko. Łóżeczko to też jest, myślę, taka podstawa. Dobra, jednak wiecie co, pójdziemy w tamtą stronę. Miniemy ten Dark Oak. Bo jakąś zbrojkę trzeba będzie sobie zrobić prędzej. Jakąś żelazną albo chociażby skórzaną. Tam mamy pierwsze żelazo. Sobie na pewno po nie zejdziemy. Czekajcie, czy tu żadnego creepera nie ma? Nie ma, bo nie chciałbym, żeby mi coś wybuchło na plecach. Możecie też napisać w komentarzu, jak oceniacie e, oj, takowe shadery. Ja myślę, że to jest naprawdę spoko sprawa. Fajnie to wygląda. I co? I tyle. Um, dobra, przepalmy to sobie liśćmi i kilofem. Chociaż żeby to jedno mięsko sobie przepalić. Liście się będą bardzo szybko paliły, prawda? Oj, bardzo szybko się palą, no. Dobra, te dwa kotleciki sobie upieczemy za pomocą tego. Chociaż się uda raczej, czy nie? Patrzcie, nie uda się. Gdybym nie rozpoczął kolejnego przepalania. Dobra, może upieczemy nawet trzy. Bo czterech to się raczej nie uda. Dobra. Napiszcie też w komentarzach pod filmem, bo ta seria będzie traktowana... Okej, jakieś dziwne dźwięki. O, patrzcie, tu jest jeszcze żelazo. Ta seria będzie na pewno traktowana z szacunkiem do was, widzowie. No i jest jedną opcją do kontaktu są komentarze. Ale tak jak powiedziałem, komentarze są do waszej dyspozycji. Jeśli ktoś jest chętny, to zapraszam. Mm, napiszcie, czy też chcielibyście obejrzeć serię z Minecrafta z moim przyjacielem Sebą, którym, którego też jestem moderatorem.
Poza tym wpadajcie zresztą na jego kanał Seba Podłoga Gaming. Naprawdę super gościu, polecam. Co prawda on robi taki content dla młodszych, także jeśli ktoś, ktoś ma ochotę, to zapraszam. Naprawdę fajne, fajne produkcje. Na pewno też e, z czasem coś na pewno nagramy razem, bo niejednokrotnie coś już nagrywaliśmy razem. E, I tak, dokładnie. Mm, no, tu wszędzie jest Dark Oak, patrzcie. To chyba zrobimy łódkę, wiecie? Zrobimy sobie łódkę. Cześć kurczaczek. Mm, witam, witam. Mm, dębowe deseczki, łódeczka. Mm. Popłyniemy sobie kawałek. Mam nadzieję, że przetrwam chociaż tą pierwszą noc. Wow, ale szybko się płynie. Jakieś takie mam wrażenie. Oj, przepraszam, lagi. Ja mam wrażenie, że jakoś tak się szybciej płynie teraz w tym Minecrafcie. Ale nie, może po prostu dawno nie grałem. Hmm. Także subskrybujcie kanał Seba Podłoga Gaming, a także ten kanał Samuraj cztery siedem dziewięć siedem, nie pamiętam, nawet takie mam dwa cztery siedem dziewięć bodajże. Kurczę, wiecie co? Tu nic nie ma. Popłyniemy sobie gdzie indziej. Yy, poza tym się ściemnia, więc nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby... No i tak nie mam trzech wełn. Mam tylko dwie wełny. Więc no, nocy raczej też nie prześpimy. Ale naprawdę ładna ta grafika. Przyznam wam, że naprawdę... O, jest owieczka, patrzcie. Są nawet dwie owieczki. Oj, przepraszam cię, malutka, muszę ci niestety odebrać mamę. Jakby to nie brzmiało, dobra, szybko zróbmy łóżko. Prześpimy tą pierwszą noc. Śpi. Jeszcze nie możemy spać. No śpi. O, okej. Owca Tarzan. Spoko. To jeszcze nie jest noc? Właśnie najgorsze w Minecrafcie to rozpoznać, kiedy jest noc.
Szkoda, że nie mam zegara. O, dobra. E, powinno być na pewno mniej potworków, albo ich w ogóle nie powinno być. W dzień na razie. Ale ładne to słoneczko, naprawdę. <clears throat> To co? Pierwszy taki odcinek my się na pewno będziemy po części zwiedzać. Na pewno sobie najpierw pozwiedzamy świat, znajdziemy jakieś ciekawe miejsce na bazę. Żeby też się fajnie, przyjemnie żyło na tym świecie. O, proszę bardzo, patrzcie widzowie, mamy pierwszą strukturę. Jest to zrujnowany portal. Okej. Mm. Bloku złota niestety nie wykopię, ale mamy skrzyneczkę. O, widzowie, mamy dwa magnetytu, mamy dwa złote jabłuszka. O, proszę bardzo. No i powiem wam. Oddała ta skrzyneczka. Mamy pierwszą część zbroi. Korona. Korona króla. Yy. No i dobra. No i pierwsze H P stracone. Elegancko. Czy kiedyś tu wrócimy? Raczej wątpię. A... O, utopce, witam. Bo myślę, że na pewno znajdziemy ciekawsze miejsce na bazę i na pewno też jakieś e, struktury będą. Więc myślę, że po prostu zwyczajnie się tutaj nie opłaca i tyle. Tak się zastanawiam. Gdzie bym chciał mieć bazę? Widzowie. W jakim biomie, w jakim terenie, jaką też bazę chciałbym zrobić? Czy będzie to domek, czy będzie to jakaś baza w skale? Nie myślałem nad tym totalnie. Po prostu znajdziemy jakieś ładne miejsce, to wtedy będzie się myśleć. Na razie musimy dostać się z tego ciemnowe, ciemnodębowego lasu. Bo jak widzicie, jest go tutaj pełno dookoła, tak. Ten biom jest akurat bardzo duży. Mm.
No patrzcie, tak płyniemy i płyniemy i ni końca nie widać. Dobra, myślę, że będziemy powoli wysiadać, bo tutaj chyba zrobimy jakieś kółko albo coś, nie wiem. Jest to na pewno szybszy środek transportu. Nie, nie zrobimy kółka, okej. Czy to jest wysoka brzoza, czy to jest spruce? To jest wysoka brzoza. Okej. I jakże ta relaksująca muzyczka z Minecrafta w tle. Pozwolę wam się nacieszyć taką jakże nostalgiczną muzyczką. Dobra, płyniemy dalej. Teraz pytanie, czy płyniemy tam? Tam coś w oddali widać. I to jest znowu ciemny dąb. Kurczę, rzecz. Patrzcie, widzowie, w jakie my ładne tereny wpływamy w ogóle. Naprawdę zwiedzanie minecraftowego świata jest na tych shaderach jest po prostu niesamowite. Jak te liście wyglądają, ta woda, te odbicie światła, to jest kurczę, naprawdę. Fajnie, naprawdę. Plus Mojang, że takie coś dodaliście i to za darmo. Naprawdę super. Okej, mamy jakieś e, polany będą na tych górach, więc możemy... O proszę, czy wy to widzicie, jakie tam piękne drzewko jest. Tutaj chyba zrobimy sobie przystanek aktualnie. Mm, zobaczymy, bo często na takich polanach są wioski, takie tam. Nie ukrywam, na pewno wioska na hardkorze by się przydała. Baza w wiosce albo nieopodal na pewno też by ułatwiła. Ale no już w ogóle ten biom, kurczę, widzowie, naprawdę. Jak ogólnie nie przepadam, to te drzewa naprawdę wyglądają świetnie. Jeszcze na tych shaderach naprawdę spoko. Mamy tutaj różne takie fajne polanki. Myślę, że jakbyśmy tu gdzieś znaleźli wioskę, ewentualnie zrujnowany portal, myślę, że na pewno by to nam ułatwiło, byłoby to ciekawe. Chociaż nie ukrywam, znaleźć wioskę na takich polanach to będzie ciężko. Bo jak widać, tutaj jest ich mnóstwo, te polany są po prostu ogromne.
Hmm. O, teraz tak sobie przypomniałem, jakiś czas temu, w sumie już dawno, ściągnąłem sobie na konsolę do Minecrafta, ze sklepu Minecraftowego oczywiście. O proszę. Ściągnąłem sobie też y, dodatkowe efekty dźwiękowe, typu szelest liści, ćwierkot ptaków, szum wiatru, po prostu żeby te dźwięki były takie wyrazistsze. Wow. Wow, mamy pierwsze miejsce do kopania na pewno. Więc się na pewno tu zatrzymamy, to jest, mogę być pewien, mogę wam tutaj już teraz powiedzieć, widzowie. I tak się zastanawiam, cześć Kuska! Ty mnie zaatakujesz, jak cię uderzę? Bo ja nawet już pamiętam kozy widziałem, Boże, ja tak dawno nie widziałem kozy w Minecraft. No ale wracając. Myślę, że mógłbym aktywować na tym świecie te sound, z tego soundtracka. Bo na pewno by było też ciekawsze wrażenia z rozgrywki. Dobra, pytanie, czy się tu zatrzymujemy aktualnie, bo tam się polany dalej będą rozciągać, ale pytanie, czy się... O, cześć zombiaczku. No tak, ty bardzo chcesz mnie ukąsić, ja wiem. Oj, no i mnie ukąsiłeś. O kurczę, widzowie, no mówię właśnie, ja nie jestem dobry. Nie jestem dobry w P V P. Także na pewno, wiecie co? Mamy trochę tego węgla, mamy pięć żelaza. Zróbmy sobie chociaż te spodenki. Chociaż nie, spodenki nie. Na spodenki jest potrzebne siedem. Na klatę osiem, przepraszam najmocniej. No ja nie chciałbym zginąć już w, kurczę, w pierwszym odcinku. Chociaż nie ukrywam, że tak może być. Jestem beznadziejny, jeśli chodzi o fighta. A wyłączyć? A włączyć tryb pokojowy, no nie wypada, nie? Przecież to byłoby takie, wiecie... Takie trochę leszczykowe. Że tak to powiem. No to buty sobie zrobimy chyba z tego żelaza, czy kill off. Jakby teraz mam dylemat, widzowie. Chyba zrobię kill off i mieczyk. Oj, przepraszam. Ho, ho, ho. Albo wiecie co, kopalnią zajmiemy się w następnym odcinku. Teraz tak sobie pomyślałem. No. Niektórym na pewno będzie trochę szkoda. Bo jeśli ktoś lubi, ale ja po prostu nie czuję się na razie na siłach. Ewentualnie poszukam jakiegoś trochę żelaza i w zbrojce dopiero pójdę do kopalni, bo jednak jest to świat hardcore. No i nie chciałbym już na samym początku odpaść. E, tak, wiem, jest to troszeczkę takie...
Słabiackie, ale... Musiałem słowo dobrać. Ale tak po prostu chcę, nie? Kurczę, tu jakie odbicie w śniegu. O, dzień dobry. Dzień dobry panu. Ty mnie będziesz bić? Nie, ty mnie w dzień nie będziesz bił, nie? Oj, ty kumpel, ja myślałem, że ty kumpel jesteś. Ja już się zlękłem, widzowie. Ej, no nie. Ja nie mogę paść w pierwszym odcinku. Nie, dobra, wie, wiecie co? O, jeszcze słyszałem szkieleta. E, wiecie co? E, naprawdę podziękuję, widzowie. Mamy wioskę, patrzcie! <gasps> Dobra, dobra, to jest cel naszego pierwszego odcinka, wioska. Lecimy się przespać w wiosce. Dobra, widzicie, widzowie? No ja po prostu, no nie spodziewałem się tego, bo pamiętałem, że pająki nie biją w dzień, a tu jednak taka niespodzianka. W cave'ie chyba biją, możecie mi dać rady, bo nie pamiętam. W cave'ie chyba biją, nie? Prawda, pajączki? Dasz mi się tu przespać, kolego? Dzień dobry. Czarną tunikę sprzedajesz. Od kiedy oni sprzedają? Od kiedy villagerzy sprzedają farbowane ciuszki? Ciekawe. Dobra, drugi dzień. Właśnie. Oto tu jest. O, proszę bardzo. <gasps> Siodło, widzowie, to kiedyś był taki, wiecie, rarytas, jak się znajdowało w wiosce, czy w jakiejś piramidzie siodło. A teraz, kurczę, popsuł troszeczkę Mojang, że można skraftować. No na pewno to ułatwia, ale jednak kiedyś, kiedyś to był taki, kurczę, wiecie, taki smaczek, że o, to była taka ekscytacja. To sobie na pewno pożyczę. Mm, tak. No to myślę szczerze, widzowie, że możemy tu zamieszkać. Patrzcie, mamy wioskę, ładne widoczki, yy, różowe drzewa, takie po prostu ładne, ładne do... Ładne do... jak to się nazywa? Ładne wykończenie otoczenia. No na pewno nie będę nic z tego budował, chyba żebyście chcieli, ale nie obiecuję, ponieważ no... Nie przepadam za różowym drewnem, prawda? Ale będziemy nad tym myśleć, będziemy myśleć, widzowie. Co my tu mamy? Tu mamy zwykłą chatkę. O, tu mamy chatkę ze skrzynką. <gasps> Ile jabłuszek, widzowie. Ziemniaczki, elegancko. No pierwsze, pierwsze co to na pewno plądrujemy tą wioskę. Jak na każdego gracza Minecrafta przystało. Auć.
No proszę, mamy sakiewkę. Elegancko, widzowie. Weźmiemy sobie to jeszcze, zobaczmy, tutaj też mamy domek ze skrzynką i tu mamy jeszcze więcej jabłuszek, ja cię kręcę. Tu mamy zwykły domek, mamy trochę siana, nice. Elegancko. I kolejna sakiewka, więcej ziemniaczków, e, chlebka. Weźmiemy sobie drugą sakiewkę oczywiście. I teraz tak, dobra, ustawmy sobie tu spawn pointa. To łóżko mogę w sumie oddać na razie. Teraz tak. Potrzebuję przepalić sobie troszeczkę jedzonka. Mhm. Przepalić jedzonka, tymczasem mam chlebki. No widzicie, czasami widzowie, myślenie czasami boli. Dobrze widzowie, mamy wioskę. Ciekawe otoczenie dookoła. Czego chcieć więcej? Może jeszcze kowala, ale już trudno. Ważne, że mamy tak czy siak wioskę. Wow, i naprawdę jest tu ładnie. Piszcie w komentarzach propozycje na bazę, co mógłbym zbudować. O! Czekajcie. E, bo ja tu tak gadu gadu. A tu się wioska nie kończy. Patrzcie widzowie, tu jeszcze mamy. No widzicie, chciałem już kończyć odcinek. No proszę bardzo. Ej, w sumie jednak będzie można tego, wiecie, z tego drewna skorzystać. Może będzie spoko. Ojć. No, bym tam nie chciał spaść. Patrzcie. Ojć. O, proszę bardzo, żelazo. Pierwszy taki wprowadzeniowy odcinek. Następny na pewno będzie lepszy. Mógłbym w sumie na ten świat zaprosić Sebę, jeśli byście chcieli. Naprawdę wpadajcie na jego kanał, polecam bardzo gorąco i serdecznie. Seba Podłoga Gaming. Fajne produkcje, w niektórych też występowałem ja. I dajcie znać, czy chcecie po prostu, żebym go dodał na ten świat. Na pewno z kimś raźniej by było, też fajnie by się grało. O, teraz tak wpadłem na pomysł, moglibyśmy nagrywać raz odcinek to u jego, u niego na kanale, a raz u mnie.
Dobra widzowie, mamy ładną wioskę, mamy naprawdę fajne otoczenie. Także to będzie na tyle w tym odcinku. W taki wprowadzeniowy odcinek. Mm, e, w następnym odcinku może... Mo- O, wiem, na pewno mamy tutaj kozy. Zrobimy sobie achievement. Na PlayStation jest achievement. Nie mogę wam go pokazać, bo wtedy nagranie wam się, się przerwie, ale wam wrzucę najwyżej w opisie albo w następnym odcinku wam pokażę. E, to by było na tyle w, w pierwszym, to był pierwszy odcinek z Minecraft Hardcore jeden dwadzieścia jeden. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Piszcie propozycje w komentarzach, wpadajcie na kanał Seby, subskrybujcie kanał mój, lajkujcie. Dzięki, do zobaczenia, cześć.